Kaneczko. osiemdziesiąt metrów kwadratowych z gigantycznym tarasiczkiem. Playa Gandia z przecudownym widokiem na morze. Taras. Na dole dużo miejsca zaparkowania. Piąte piętro z windą. Blok zadbany. Salonik. Zaraz przy tarasie. Dużo starych mebli to można wywalić. Podłoga starszego typu można zrobić panelami winylowymi. I trzy sypialnie. Ta mi się wydaje największa. Tu jest druga. Tu jest trzecia. Ta z kolei mi się wydaje najmniejsza, chociaż wszędzie są po dwa łóżka i są te szafy wnękowe, to też jest dobrze. Jedna łazienka z kabiną duża, ładna. Druga z jakimś starym prysznicem, ale też mało wiele. I spora kuchnia w kwadraciku z przejściówką na galerię, gdzie można zrobić pralnię. No nawet ładne te blaciki. Mogłoby to zostać. Niczego sobie, lodówka. Bardzo, bardzo ładne. No i najważniejszy to ten przecudowny widok na morze. Dużo przestrzeni dookoła, czyli otwarta przestrzeń naprzeciwko. I praktycznie do plaży jest sto pięćdziesiąt metrów.